Policja szuka sprawcy zbrodni, którą popełniono w Podniebylu w powiecie krośnieńskim. W jednym z domów znaleziono zwłoki 59-letniego mężczyzny, który zginął od ciosu zadanego siekierą. Ofiarą jest właściciel gospodarstwa, w którym mieszkały też dwie inne osoby. Właśnie jednej z nich, około 40-letniego mężczyzny, poszukuje policja, przypuszczając, że jego zeznania mogą być kluczem do wyjaśnienia okoliczności tragedii.
Makabryczną zbrodnię odkrył wczoraj syn sąsiada. Zaniepokoiło go to, że od 2 dni w gospodarstwie, które na co dzień zamieszkuje trzech mężczyzn, panuje cisza.
Poszedł przez okno, patrzy go, co to? I po prostu, gdzie te ludzie są? No i zauważył człowieka leżącego na łóżku, wbitą siekierą do głowy.
Natychmiast zawiadomiono policję. Ta potwierdziła, że doszło do tragedii.
Policjanci przybyli na miejsce, ujawnili zwłoki 59-letniego mężczyzny. Prawdopodobnie doszło do zabójstwa. Policjanci zatrzymali współlokatora mieszkającego z nieżyjącym mężczyzną. Ustalamy inne osoby, które mogły uczestniczyć w tym zdarzeniu.
Osobą zatrzymaną przez policję jest niepełnosprawny 76-letni współlokator właściciela domu. Prawdopodobnie był on świadkiem tego, co się stało. Niestety nie potrafi na ten temat nic powiedzieć, podobnie jak tego, kto jest sprawcą morderstwa. Policja poszukuje trzeciego z domowników, który zniknął i nie odbiera telefonu. Wiadomo też, że z domu zginęły pieniądze. Dziś przez kilka godzin policjanci przeszukiwali gospodarstwo, ale też okoliczne, niezamieszkałe zabudowania.
Osoba ta oczywiście może być groźna dla mieszkańców miejscowości, dlatego w te poszukiwania została zaangażowana tak duża liczba funkcjonariuszy, którzy również są uzbrojeni w celu ewentualnej ochrony przed atakiem ze strony tego mężczyzny.
Poszukiwania policji objęły też teren wokół gospodarstwa, pola i część lasu. Ze względu na dobro śledztwa prokuratura nie ujawnia jego szczegółów.